Dzień dobry. Dzisiaj film, o który prosiliście i tytuł też tego filmu zaczerpnięty z Waszych wypowiedzi. To jest zdanie, które najczęściej czytam na różnych forach dla maturzystów. Co na maturę z geografii? Co właściwie trzeba wiedzieć? Nie biorę odpowiedzialności za ten film, to znaczy pamiętajcie, że naprawdę na maturze z geografii są pytania z każdego działu. Pięknie ona jest też tak ułożona, że od geografii fizycznej poprzez społeczno-ekonomiczną aż do zadań z geografii Polski, te zadania z każdego działu gdzieś tam się znajdują. Ale dzisiaj daję takie dziesięć ostatnich wskazówek na kilka dni przed maturą z geografii, co ja na waszym miejscu bym na pewno powtórzyła i sprawdziła, czy znam te zagadnienia. W tym filmie nie będzie dzisiaj wyjaśnianych wszystkich zagadnień, będą tylko zajawki, hasła, co trzeba powtórzyć. W opisie tego filmu znajdziecie linki do wcześniejszych moich filmów, gdzie tłumaczę te zagadnienia, więc jeśli przy którymś punkcie stwierdzicie, tego jeszcze nie potrafię, to proszę zajrzyjcie w opis filmu i wróćcie do moich filmów. No to zaczynamy. Pierwsze zagadnienie na maturę to oczywiście zadania do mapy topograficznej. To jest największa zaleta matury z geografii, że co roku są zadania do mapy topograficznej. Wystarczy, że przygotujesz się bardzo dokładnie, a typy zadań powtarzają się z roku na rok. Więc wymienię Wam szybciutko, zastanów się, czy potrafisz to zrobić, te zadania do mapy topograficznej. Czy potrafisz zmieniać skalę, odczytywać współrzędne geograficzne, odczytywać wysokość terenu z poziomic, czy potrafisz porównywać między kwadratami rzeźbę terenu oraz czynniki antropogeniczne. No i później kilka zadań obliczeniowych. Czy potrafisz liczyć wysokość względną oraz spadek terenu? Czy potrafisz liczyć odległość i powierzchnię na mapie, w tym powierzchnię w hektarach? Jeśli któreś z tych rzeczy nie jest dla Ciebie znana, odsyłam do filmu, gdzie powtarzam wszystkie zadania do mapy topograficznej. Pamiętajcie, tutaj około dziesięciu punktów można zdobyć na tej części i myślę, że warto powtórzyć wszystkie zadania do mapy topograficznej. Drugie zagadnienie to ruchy Ziemi i tutaj kolejny pewnik to zadanie z tego działu. W kolejnych latach mamy różne zadania. Albo będziesz liczył wysokość Słońca nad horyzontem, albo czas słoneczny. Ważne jest to, że są to zadania na ogół za dwa punkty, więc warto do tych dwóch typów zadań się przygotować.
Pamiętajcie przy powtórce z wysokości Słońca, że najczęściej mam wysokość Słońca liczona dla równonocy albo przesilenia letniego i zimowego w wysokich szerokościach geograficznych. Nie widziałam jeszcze ani jednego roku, żeby były wzory dla szerokości międzyzwrotnikowych, gdyż tutaj zmieniają nam się znaki. I pamiętajcie, że w czerwcu na naszej półkuli dodajemy dwadzieścia trzy, dwadzieścia sześć. Dzisiaj dokładne pomiary mówią, chociaż ciągle na maturze ta końcówka dwadzieścia siedem jest zaliczana. Trzecie zagadnienie to klimatogramy. One są faktycznie co roku. Co musisz zrobić? Przypomnieć sobie nazwy wszystkich stref klimatycznych i potrafić dopasowywać klimatogram do miejsca na świecie. To jest najpopularniejszy typ zadania. Mogą też się zdarzyć klimatogramy z Polski. Pamiętajmy, że w klimatogramie linia to temperatura, słupki to opady i musicie też tutaj mieć umiejętność odczytywania amplitudy, czyli różnicy między najwyższą a najniższą temperaturą, więc pamiętajcie, że jeśli najcieplejszy miesiąc ma wartość dodatnią, a najzimniejszy ujemną, to trzeba te wartości do siebie dodać. Czwarte zagadnienie to jest geologia, dział, który ciężko Wam się uczy i tutaj najczęściej powtarzające się zadania ze stratygrafii. To, żeby pokombinować i ułożyć kolejność powstawania warstw. Odsyłam do filmu, gdzie dokładnie to tłumaczę. Pamiętajmy, żeby zawsze na taki rysunek patrzeć od dołu, to będą to miejsca, które utworzone są najdawniej, a na samej górze miejsca, które powstały stosunkowo niedawno. Piąty pewnik to piramidy wieku. I tutaj po pierwsze rozróżnianie trzech typów piramid: progresywna, regresywna, zastojowa. Pamiętajmy, że to jest społeczeństwo młode, dojrzałe i starzejące się. Z piramid wieku musicie prognozować, jaka przyszłość czeka takie społeczeństwo, czyli najgorszą sytuację ma zawsze piramida regresywna i tu pamiętajcie, wiele razy pada już o tym, że będzie taki kraj miał problem z wypłatą rent i emerytów, że musi mieć bardzo dobrze rozwiniętą opiekę medyczną dla osób starszych. W kraju progresywnym mamy bardzo dużo ludzi młodych, więc potrzebne są przedszkola, szkoły i może w takim kraju wystąpić też bezrobocie.
Bardzo częste zadanie polega na porównywaniu piramid i w tym przypadku należy pamiętać o tym, że ludność na piramidzie wieku dzieli się na ludność przedprodukcyjną, produkcyjną i poprodukcyjną. Pamiętajcie używać tych słów, charakteryzując piramidy wieku. Zagadnienie szóste to rolnictwo i z całego działu zachęcam Was do powtórki dwóch zagadnień. Pierwsze to typy rolnictwa i tu przede wszystkim dwa słowa. Rolnictwo intensywne, to które występuje w krajach małych i wysoko rozwiniętych, i rolnictwo ekstensywne w krajach rozwijających się i w krajach o dużej powierzchni. No, na rozszerzonej maturze troszkę lepiej musicie znać te zagadnienia. Odsyłam Was do filmu z rolnictwa, gdzie tłumaczę pewne wyjątki w, tych, w tym rolnictwie intensywnym i ekstensywnym. Z rolnictwa jeszcze polecam wszystkie uprawy przejrzeć i zakodować chociaż ten kraj, który tej uprawy na świecie ma najwięcej, chociaż jeden. On pozwoli Ci na pewno zadanie związane z uprawami wykonać. Siódma to energetyka, to jest wąskie zagadnienie z przemysłu, które występuje najczęściej. Co z tego zagadnienia? Popatrz, czy znasz ten wykres, czy potrafisz wskazać, jakie źródła energii są dzisiaj najważniejsze. Pamiętajcie, że energetyka to też te odnawialne źródła energii. I tutaj dobrze przypomnieć sobie wady i zalety. Bardzo często ten temat energii zahacza też o tematy z ochroną środowiska. Na przykład, czy wiesz, jakie kopalnia odkrywkowa niesie za sobą skutki dla środowiska, czy wiesz, w jaki sposób można z tym problemem kopalni odkrywkowych sobie poradzić. Ósme zagadnienie, znowu mogę powiedzieć, że co roku praktycznie na maturze, tym razem troszkę cięższe, mianowicie konflikty polityczne. Przyjrzyj się dowolnej mapie konfliktów politycznych. Bardzo często trzeba je umiejscawiać po prostu na mapie, a potem w licznych opisach konfliktów przeczytajcie sobie chociaż strony konfliktu i czego dotyczy ten konflikt, czy jest to konflikt o terytorium, religijny i jakie dwie strony biorą udział. I druga część tego zagadnienia to są organizacje międzynarodowe. Tutaj pojawiają się skróty, czy wiesz, co to jest OPEC, NAFTA, O N Z oraz też dobrze sobie jest przejrzeć chociażby na Wikipedii mapy poszczególnych organizacji i wzrokowo zakodować, które kraje do poszczególnych organizacji należą.
No i pamiętajcie o najważniejszej organizacji dla nas, Unii Europejskiej. Tutaj już dokładnie musicie znać członków tej organizacji. Dobrze jest zapamiętywać Unię Europejską odwrotnie, czyli zapamiętać kraje, które nie należą do Unii Europejskiej. No i od tego roku wielka zmiana, być może w arkuszu będzie sprawdzone, czy śledzicie na bieżąco i wiecie, że Wielka Brytania w Unii Europejskiej już nie jest. Dziewiąte bardzo przyjemne zagadnienie, parki narodowe. I tutaj dwie rzeczy. Po pierwsze mapa parków narodowych. Zobaczcie, nie jest ich dużo. Warto popatrzeć ze sporą dokładnością, zwłaszcza na dwóch mapach z siecią rzeczną oraz też przydaje się wiedza, w jakim województwie jest który park narodowy. No i opisy parków, hasła, zdjęcia, to występuje najczęściej. Zachęcam Was do obejrzenia mojego filmu o parkach narodowych. Tam wiele przykładów. Zobaczcie, że naprawdę w prawie każdej maturze jest zadanie z parków narodowych. I dziesiątka bardzo ważna. Często uczeń się zastanawia, jakie mapy znać na maturę z geografii. Nigdzie nie znajdziecie wytycznych, które rzeki, pasma górskie, krainy geograficzne na maturze trzeba znać. Z doświadczenia mówię tak, te dwie mapy to jest minimum niezbędne na każdą maturę. Jeśli nie znasz podziału Polski na województwa, nie poradzisz sobie z którymś z zadań, choćby było bardzo łatwe, jeśli nie nazwiesz województwa, nie wykonasz zadania. To samo z mapą polityczną świata. Jedno zadanie zawsze, albo dwa, opierają się na tym, że musisz wskazać kraj i jego nazwę i choćby to było zadanie o przemyśle czy rolnictwie, bez nazwy tego kraju nic nie zdziałasz. Więc poświęć pół dnia na to, żeby powtórzyć te dwie mapy polityczne. I jeszcze kilka rad na koniec ode mnie. Słowa kluczowe na maturze. Bardzo zachęcam do tego swoich uczniów, żeby po przeczytaniu polecenia podkreślić sobie słowo, co ja mam zrobić w tym zadaniu. I pamiętajcie, tak sprawdzamy matury. Jeśli znajdzie się w poleceniu zadania słowo porównaj, to musisz tak skonstruować zdanie, żeby w każdym zdaniu było porównanie dwóch cech obiektów. Czyli jeśli napiszesz w poleceniu, gdzie występuje to słowo, na przykład, że w polu D jeden występuje las, to to nie jest porównanie. Jeśli nas napiszesz, że w piramidzie wieku Niemiec występuje więcej kobiet w wieku poprodukcyjnym, to ciągle nie jest porównanie. Pamiętaj dokończyć zdanie. Niż w polu D trzy, niż w piramidzie wieku Nigerii i wtedy dopiero możemy dać Ci punkt. Porównanie musi mieć dwie części zdania.
Sformułuj zależność. I tu ta sama uwaga. Zależność to znaczy, że coś zależy od czego. I tu użyjcie tego zdania. Im coś tam, coś tam, tym coś tam, coś tam. Czyli na przykład im dalej jesteśmy od równika, tym temperatura jest niższa. To jest zależność i musisz użyć tego słowa. Podaj wniosek. I tutaj wniosek oznacza coś, co zaobserwowałeś z wykresu, z tabeli i uwaga, nie musisz go wyjaśniać. Na każdej maturze jest taki wniosek wynikający z wykresu, którego nie musisz uzasadniać, więc nie zastanawiaj się, dlaczego tam jest więcej ludzi, jak do tego doszło, tylko napisz wniosek. Na przykład im wraz z rozwojem danego kraju wzrasta liczba zatrudnionych w usługach. Albo wniosek jest taki, że wraz z kolejnymi latami wzrasta liczba ludności w tym mieście i nie zastanawiasz się, dlaczego tak się stało. W zadaniu oblicz chcę Was tylko uczulić na to, żebyście na końcu zastanowili się, w jakiej jednostce musi być to zadanie. Czy to są promile, czy to są procenty, a w geografii społeczno-ekonomicznej też się zastanówcie, czy to jest gęstość zaludnienia w osobach na kilometr kwadratowy, czy wskaźnik feminizacji, który jako jedyny nie ma żadnej jednostki. W słowie wyjaśnij, tu już musicie użyć na pewno słownictwa geograficznego. Musi się pojawić nazwa procesu, który wyjaśnia to, co zaszło w danym zadaniu. Odczytaj z tabeli, też zdarzają się takie zadania i wtedy nie martw się, że to zadanie jest za łatwe. Tutaj też co roku sprawdzamy, czy ty potrafisz poprawnie odszukać informacje. Wstaw do tabeli i na ogół wstawia się nazwy krajów do jakichś danych geograficznych. Tych krajów jest często więcej niż miejsc w tabeli. Bardzo dobrze, jeśli znasz podstawowe wartości liczbowe dla Polski, przejrzyj sobie w ostatnim momencie, ile mamy bezrobocia, ile mamy zatrudnionych w usługach, w rolnictwie, jakie jest nasze P K B, miejsce w H D I, ile wynosi w Polsce, analfabetyzm. Wszystkie dane dla Polski przejrzyj, bo bardzo często musisz włożyć do takiej tabeli właśnie Polskę. Jeśli znasz dane liczbowe dla Polski, od razu ją wpiszesz i będzie Ci dużo łatwiej.
No i na koniec pamiętaj, co zabrać na maturę z geografii. Czarny długopis, linijka, którą przykładaj bardzo dokładnie, bo błąd pomiaru do dwóch milimetrów, kalkulator prosty i lupa, z której często uczniowie się śmieją. Ona ma Ci się przydać do tego, żeby dokładnie odczytać poziomice, te brązowe linie, na których masz wysokości terenu. Tam musisz czytać z wielką dokładnością, więc jeśli masz lupę, zapakuj na maturę z geografii. Pozostaje mi życzyć Wam powodzenia. Trzymam kciuki.